Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder. W strojach lotników. Nieźle.
Świetnie!
Dzięki za pośpiech, pieski. Pani burmistrz, Chickaletta, Turbotowie i Denny
Odważny Denny X!
spadli z klifu gdzieś wysoko w górach. Dlatego ogłaszam powietrzną misję ratunkową. Kanion jest bardzo wąski, więc będziecie musieli skakać na spadochronach. Skye, polecisz helikopterem ratunkowym i będziesz dowodzić tą misją.
Tak! Oto pies ratunkowy, który lata!
Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji!
Patrol nasz!
Jej!
Patrol nasz!
Tak!
Skye!
Wow! Rocky, użyj chwytaka i uwolnij Denego z lotni. Zielone znaczy jedź! Rubble, zleć do turbotów, a ja zaraz opuszczę linę.
Rubble śpieszy na pomoc!
Dobrze, pieski! Start, start, start! Juhu!
Super spadochron!
<laughs> Dzięki! Chwytak!
Tak!
Witajcie! Pomyślałem, że wpadnę. Kierunek helikopter ratunkowy.
No i to się nazywa wspinaczka!
Juhu! To całkiem ekstremalne!
Rubble, widzisz gdzieś Chickalettę?
Nie, jeszcze nie.
Och, a wykrywacza kur nie wzięłam! Och, o nie! Ten ponton się rusza!
Proszę się trzymać! Skye! Ponton pani burmistrz spada!
Dobrze, lecę tam!
O, Skye!
Marshall, Zumo, musicie wciągnąć ten ponton na półkę.
Ale ślisko! Och, pośpieszcie się!
Ja to zrobię! O! Nie, nie zrobię! Zumo, wystrzel koło! Dobry pomysł! Koło!
Złapałam!
Dobra robota, pieski! I ostatni rozbitek, czy może raczej ostatnia kurka? Tutaj są! Jedna kurka, jedna koza i jedna mama koza. Ryder, jeśli wyciągniesz mamę, ja zajmę się małą i cikalettą.
No jasne, Skye! Czekaj, kozia mamo, złapię cię!
Pora ustawić w helikopterze autopilota. No to wskakujcie! A teraz was zabierzemy i polecimy do domu.
Dzięki, że tak szybko przybiegłyście. Everest i Jake potrzebują pomocy w dziwnej sprawie.
Hej!
Skuter śnieżny odjechał bez kierowcy i nie wiemy dlaczego.
Może kieruje nim jakiś duch?
Nie sądzę, Rubble. Tak czy inaczej, musimy zatrzymać ten skuter. Do tej misji wybieram Rubble'a. Weź swój spychacz i zabierz worki z liśćmi. Zbudujemy barykadę, by bezpiecznie zatrzymać skuter.
Rubble śpieszy na pomoc!
I Rocky. Twoje narzędzia i umiejętności przydadzą się, by sprawdzić, dlaczego skuter jeździ sam.
Zielone znaczy jedź i zatrzymaj skuter.
Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji!
Ten pilot wreszcie działa jak trzeba.
Skuterze, zwolnij!
Dobrze, dronie, przelećmy się teraz nad miastem.
Hej!
To był śnieżny skuter, a gdzie Everest?
Tu jesteśmy.
Naprawdę zmęczeni. Ech.
Wsiadaj do mnie, Jake!
Wskakuj, Everest!
Dzięki.
A teraz wszyscy za tym skuterem!
Zobaczcie, jakiego mam drona!
Co tu się dzieje?
Hej, kto kieruje furgonetką?
Co się stało, pani burmistrz?
Moje auto odjechało całkiem samo.
A moja furgonetka sama zajęła się dostawami.
Zupełnie jakby te pojazdy ktoś kontrolował.
Przestań skręcać, to ja powinienem być kierowcą!
Musimy opanować te pojazdy. Chase, Marshall, przyjedźcie do miasta. Znajdźcie auto pani burmistrz i furgonetkę i zatrzymajcie je.
W tej chwili! Tam jest mój skuter!
Za nim!
O tak! Jestem w tym chyba najlepszy na świecie!
Tutaj jest! Spójrzcie, jest także dron Denego. Dlaczego mój skuter jeździ w kółko?
Jeździ w kółko, bo robi to samo co dron. Spójrz! No tak, pilot Denego kontroluje wasz śnieżny skuter i inne pojazdy też.
Denny, słuchaj, wyłącz pilota!
Jest za daleko i nie słyszy. Trzymaj się! Musimy go dogonić. A?
Kociaki, o, wracajcie, proszę.
Spokojnie, pani Humdinger. Zatrzymamy je. Skye, Denny jedzie do farmera Ala. Powiedz Denemu, żeby wyłączył pilota.
Rozumiem, Ryder. Widzę Denego przed sobą.
Świetnie! A teraz złapmy skuter. Rubble, pojedź przed niego i użyj worków jako bariery.
Jasne, Ryder!
Dzięki za podwózkę, Rubble.
Żaden problem. Nie tak szybko, skuterze!
Dobra robota, Rubble.
Przestań korzystać z pilota, Denny!
Co? Jestem odważny Danny X!
Hmm? Denny, uważaj, za tobą! Ryder, znalazłam Denego, ale mnie nie słyszy.
Sama wyłącz mu pilota.
Chwytak!
Hej!
Och, tak!
E? O, o! Pomocy!
Tam jest Denny! Everest! Podjedź bliżej i użyj liny.
Już jadę, Ryder!
Ło! Ło! O! Pomocy!
Lina!
Jej! Prawie zmiażdżył mnie pień! Jak do tego doszło? Ha?
Powiedzmy, że zaczęło się od tego.
Dziękuję wam. Nowe tajemnicze pieski zrobiły dwie szkody. Więc, co teraz zrobiłby Ryder?
Ryder powiedziałby, kogo zabiera na misję i kto co ma robić.
Dobrze. Do uratowania listonosza pojedzie Marshall. Użyjesz drabiny strażackiej, żeby mu pomóc zejść z drzewa.
Już odpalam!
<laughs> Fajne hasło, teraz je wymyśliłeś? I Skye. Weźmiesz helikopter, żeby ściągnąć panią burmistrz i Chicalettę z dachu kawiarni.
Oto pies, który lata!
Świetne! Dobra, myślę, że Psi Patrol może już jechać.
To chyba było Psi Patrol rusza do akcji!
Tak, właśnie. <laughs>
Katie! Patrol nasz! Patrol nasz! Tak, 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 tak! Marshall! Tak, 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 tak! Patrol nasz! Tak, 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 tak! Skye! Tak, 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 tak! Patrol nasz, radę da.
Za chwilę będziecie z Chicalettą na dole, pani burmistrz. Uprząż!
O nie, nie złapałam!
Przepraszam, pani burmistrz. Coś się stało z moim sprzętem. Spróbuję ponownie. Uprząż!
<laughs> Ale to przednia zabawa! Jeszcze raz! I głośniej!
Co? O nie! Złapałam słomkę i utknęłam!
Muszę coś zrobić, żeby pomóc Skye. Tylko co? Ha? Szczekający kociak?
Bardzo dobra, zła robota!
Co to za dziwne obroże? Więc te nieudane akcje to sprawka pana Humdingera. To on sprawia, że jego kotki szczekają.
Żarty z ich akcji są tak zabawne, że trzeba to uczcić. Dalej, pieskotki, wystraszcie teraz pana Portera z kawiarni, to dostaniemy darmowe przekąski.
Musimy powstrzymać te kociaki. Chase, Rocky, spotkajmy się w salonie.
Chase się tym zajmie. Zielone znaczy jedź!
Uwielbiam te ich powiedzonka.
Straszne szczekające kociaki! W nogi!
Kotki lubią zabawę wełną. Hej, Chase, wystrzel kłębki daleko od kawiarni.
Jasne. Wow. Wyrzutnia kłębków!
Jakieś kotki chcą się bawić?
Hej, wracajcie tu, niewdzięczne psiaki! Znaczy kotki!
Rocky, zmień ustawienia pilota, żeby kotki przestały szczekać.
W tej chwili! Uf! Śrubokręt!
Kotki, przestańcie być kotkami! Próbuję zjeść darmowy obiad! Co? Moje pieskotki brzmią jak kotoptaki.
O! O, tak lepiej. Zdejmijmy pana wreszcie. Hej, chyba znów kontroluję moją uprząż. Uprząż!
Mam ją! Dziękujemy bardzo, Skye! Juhu!
Proszę bardzo, panie Porter, kawiarnia jest już wolna od zwierząt.
Uff, dzięki, Katie i pieski.
Cicho! Nie będę przez całą drogę do domu słuchał śpiewu ptaków.
Jesteście cudowne. I mam tu dla ciebie kłębek, Kali. <laughs> Jesteś naprawdę wyjątkowa, Kali.